Halo, halo, YouTube, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony oczywiście Daniel, za-, zapraszam was na kolejny odcinek z Phasmophobii. Nagrywam to zaraz po zakończeniu poprzedniego. I cóż, lecimy dalej, mamy dziesiątą czterdzieści dwa w niedzielę szesnastego marca. Lecimy oczywiście z Blade Farmhouse, yy, tylko że nie na amatorze, a już na, normalnie na zawodowcu. Gotowy start. Kto nie oglądał poprzedniego odcinka, zapraszam ser-, yy, serdecznie bardzo do obejrzenia go, bo myślę, że naprawdę warto.
Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object.
Yy, także jak coś, to zapraszam serdecznie do poprzedniego odcinka.
Investigate it, but be careful. We don't know what it's capable of.
Link oczywiście zawsze w opisie do filmu. Tak samo do, do, do Discorda, do fanpage'a i do, yy, Tipply. Jak ktoś chce, jak ktoś by chciał mnie wesprzeć w inwestycje kanału, bo zbieram aktualnie na kamerkę. Chyba że będę, chyba że sobie sam ją kupię, ale to nie wiem, ten. W każdym razie można tam wpłacać donaty. Oczywiście to jest yy, nie przymusowe, więc każdy sobie, jeżeli chce mnie wspomóc, sobie tam jakiegoś tam donate'a sobie wpłaci, bądź nie. Tego. Mamy Shana Simpson. Zablokuj atak ducha za pomocą krucyfiksu, kadzidło oczyścić i... A, i świeczkę, dobra. Idziemy najpierw po koreczki. Koreczki są. A, też tam, no dobra, no to idziemy. Mm. Dobra, idziemy. Gdzie, bo z moim piszę, a dzisiaj wychodzimy z domu. Znaczy ja wy-, wychodzę, bo idziemy na grób szwagra mojego. Bo akurat ma urodziny. Miałby urodziny kolejne. trzydzieste piąte. Miałby, bo w zeszłym roku nie dożył ich. Niestety. No dobra, to możemy chodzić, nie? To jest. Jak on będzie w samym miejscu, to chyba walnę, nie? Dzień dobry. Gdzie to jest światło? Gdzie to się światło pali?
Mamy jadalnię. Ale nie ma nic. Słuchajcie, bo tu jeszcze jest łazienka jeszcze. O. Tu była kość ostatnio. Słuchajcie, sobie gadanie w ogóle wyłączę, bo tak. Mamy dwór, na którym też duch może się, się zrespić. Wiecie? Jak... O, to w drugą. Albo jedne się ciągnie, jedne się pcha. Idziemy z drugiej strony domu. Zobaczymy może tutaj. A, my jesteśmy tutaj, gdzie, gdzie, gdzie korki są, dobra. A chodzę z R... Kogoś słyszałem, czy mi się zdawało? Aha! Serio, drzwi są zamknięte te. Czekajcie, światło tutaj sobie zapalimy. Pójdziemy na górę zobaczyć. Nic nie ma. Ja tak chodzę szybko, bo ja nie lubię ten pomału patrzeć. Ej, gdzie on jest? Hmm. Nie mam pojęcia, gdzie on jest. Tu go nie ma. No zobaczmy tutaj. Fajnie, trójka, super. Gdzie on jest tu? Czekajcie.
Gdzieś stała tutaj, tylko nie wiem gdzie. Dwa stopnie. Ona jest chyba w tym małym. No. Zobacz, tu jest. Czwórka. Dobra, to idziemy po rzeczy. Nie, bo jak jest ogarnięte, gdzie ona już jest. Eee, obraz tu spadł. Dobra, ważne, że wiemy, gdzie ona jest, nie? Więc wiecie, to już jest też jakiś plus, nie? siedemdziesiąt? Coś tą panią chyba poniosło za bardzo. A nie ma nigdzie tej kamery, dobra. Zobaczcie, mam ją na górze i ona jest tutaj w tym, w tym małym po pokoju tutaj, tutaj. Dobra. To idziemy. Zaniesiemy jej kamerę. I zobaczymy. I kamerę, na, najpierw ten. Yy, jak to się nazywa? No wiecie co. Proszę. Idziemy dalej. Zaatakować nie zaatakuje, bo... No jak? Nie ma szans. Lecimy po resztę rzeczy. Teraz będziemy kamerę i docy. Docy. Kamera. Idziemy. No teraz musimy po prostu chodzić, nie? Chodzić z rzeczami, pozanosić je, a trochę jest tego, jak się samemu gra. A wolałbym z kimś grać, ale no. Gdzie tą kamerę teraz dać? Tutaj damy tak bruk, nie? Może tak. Myślę, że rzuciła książkę, ale... Trójka. Trójka na razie. Jak, jak temperatura? Trzy. Półtorej. Trzy. Dwa. Jeden, sześć. Trzy. Dobra, na razie nie ma freezingu. Dobra, idziemy dalej.
Potem jak się chować, to ja bym na, na górę uciekał, nie? O, tam wiem gdzie, te szafy, nie? Spoko, dobra. Eee... A tam się światło pali! Już nie zobaczę nic tutaj. Czy widziałem orba, czy... Czekajcie. Orby są, nie? Chyba widziałem tutaj gdzieś orba, ale... Pójdziemy jeszcze raz, ale chyba orba widziałem. Tutaj gdzieś był. O, orby są, dobra. Czyli mamy duchy, dowody. Tu. No dobra. Lecimy dalej, czyli teraz tak będziemy sól i fioletka. Zobaczymy, czy chodzi i zostawia ślady. Bo jak chodzi i zostawia ślady, no to fajnie. Wiecie, zawsze to jakiś dodatkowy dowód, nie? W sprawie. Kurde, coś mnie ugryzło w duży palec u lewej nogi. Tak rozrzutna, niczym rozrzutnik gnoju. A, książki nie będzie. O, łapki są. Super. Czyli są łapki, dobra. Okej. Okay. Zobaczymy, co tam jeszcze może być. Muszę się podrapać, a... Momencik. Najgorzej jest, jak was tak... Yy, czekajcie, co mamy teraz? Ultrafiolet. Yy, Zmora Hantu Obake. W ogóle leży. Czyli tak, R M F K, Docy, a Spirit Boxa nie będzie, wpis ducha nie będzie i freezing może być.
Aha. No to ja chyba na... Kurczę, no nie wiem, może, może być, że będzie ten freezing wtedy. Może tak być. Może tak być. Czekajcie. Eee... Czy taka aparata weźmiemy? I co tam jeszcze było? Krucyfiks. No to zaniesiemy mu krucyfiksa. Może kości znajdę, bo tak kości jeszcze nie znalazłem. Może u góry będzie. Tam na górę jeszcze przejdziemy się. się. Dobra, mamy kru-, krucyfiksa. Tam zaniosę jej. Położę i będzie można iść. Czekajcie, bo chyba jest freezing. Tak, czy nie? Nie? jeden cztery. jeden osiem. Hmm. No nie wiem, ja bym... Chyba no nie wiem. Dobra, na razie nie ma tego freezingu. Dobra, czekaj. Czekaj, tutaj byłem wszędzie, dobra. Pójdziemy na... Na górę jeszcze. Na górę się szło tymi schodami, tylko światło od razu. Dzień dobry. No za kością chcę poszukać jej, nie? No na szczęście tutaj się można schować w razie czego. Jakaś kula jest, ale... O, niestety kości nie ma. No trudno. Na razie co to mamy się gdzie, gdzie schować? Szkoda, bo nie wiem, gdzie są te przedmioty, nie? Przeklęte.
Hmm. Znajdziemy stąd. Hmm. Ciekawe, nie? No zobaczę sobie ten. Moja psycha. Ha, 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 ha. Cholera wie te docy. Ja bym dał tak i tyle. By chyba odjechał, bo ja nie będę, wiecie, zdjęcia. Naruszona sól, naruszona sól. Ty... O, przepraszam, mikrofon walnąłem. Ja tutaj nic więcej nie widzę, nie? No i co tam jeszcze było zadania? Już kadzidłem i świeczka, tak? To możemy zrobić teraz za jednym zamachem, czyli to, to i to. Dobra, idziemy. Najpierw jej tam może... Znaczy... Aha, dobra, bo to trzeba stolowe rzecz. Dobra, damy jej też świeczka, niech ma. Świeczka pojednania. O, zgasiła tutaj, super. Proszę. Wszystko. dwa i osiem. trzy, trzy. jedenaście. No, siedzi, siedzi tutaj na pewno. Dobra. Hmm. No ciekawe, bo nie ma tego temperatury. No czekajcie, bo tej, tej temperatury jednak nie ma, no to... Docy by były. Hmm.
No te docy to może tam w ogóle trochę dalej, nie? Bo tak... Tak dałem je tak z dzieci tak naprawdę. Ale dwa zadania mamy, super. Idziemy tam z powrotem. Tylko się napiję. Dobra. Lecimy. Dobra, zobaczymy. Ha. Tak bardziej. jeden sześć. jeden cztery. jeden dwa. jeden cztery. O jeden dwa było naj, najzimniej, nie? dwa. jeden siedem. Nie, nie ma nic z tym. Hmm. Dziwne bardzo. Moim zdaniem, słuchajcie. Nie wiem. Nie wiem, czy jest ten freezing, czy go nie ma. Nie wiem, ja daję, że jest ten i... No co ja będę więcej kombinował? Za tą kością i za tym przedmiotem chodziłem wszędzie, nie? A czekajcie, przecież ja, przecież ja sobie mogę w internecie se, se sprawdzić, przecież nie? Ej, brawo ja. Wejdę sobie w telefon teraz. Wpiszę sobie po prostu... Czekajcie momencik. Orby są jak byk. Ale co z tego, jak nie ma... Kurczę. Czekajcie. Yy, byl... Jak się pisze się ta, ta mapa? B, L, E, A. B, L, E, A. S, D.
Czekajcie, tutaj mam jakiś filmik. Aczkolwiek wolałbym zdjęcie niż filmik, nie? Hmm. No to co nie ma, no bo kurde, no... Ileż... Nie, ja zostaję, że, że to jest ten freezing. Tu. Jednak. I to jest Hantu. Tylko taki cichy. Dobra, ja chcę, żebyś mi pokazał teraz, gdzie są te rzeczy, a nie... Czekajcie. Sobie to otworzę. Aha, tu może być pozytywka. Co to jest? Gdzie to jest? Gdzieś... Aha. Okej. Dobra, pozytywka wiem, gdzie może być. Na tej zostawię tam w tym. A lale, laleczka? Aha, tu może być Ouija? Serio? Okej, a gdzie jeszcze coś innego? Dobra, czyli przy, trzy przedmioty mamy na dole. Okej, a u góry? A, lustro! Jest w tym miejscu w razie czego. Hej, skubany. Okej. A w tym... A tutaj... Dobra, czekajcie, idziemy. Idziemy na zwiady teraz, słuchajcie, wiecie? Ja sobie wezmę sobie jedne pilsy. Idziemy na zwiady. Serio? Patrzcie, tutaj jak sobie zapalimy to światło. Ogólnie nie, to tutaj gdzieś powinna być pozytyw... O, tutaj jak coś, to powinna być poz pozytywka.
Tutaj ewentualnie pentagram. Nie? A... Gdzie to było? Nie jadalnia. O, mamy to. No mamy Ouija! Dobra. Ale ja na niej nie umiem gadać, więc nie będę na niej gadał. Więc dobra, mamy to. Dobra, moi drodzy, odjeżdżamy, słuchajcie. E, to dzisiaj tak trochę inaczej wyszło, ale no cóż, tak też czasem e, może wyjść. Także cóż, ja wam serdecznie bardzo, bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało i że oczywiście jak, jak coś, to będziemy się widzieć, e, w sensie słyszeć za tydzień w kolejnym odcinku. Tak więc cóż, to tyle, więc standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Jeszcze tylko sobie zobaczymy, co to jest za duch. I naszym duchem jest...
Welcome back. There's some jobs ready for you.
A na niego, przepraszam bardzo, to... to, to... E? To było na obakę. R M F K piątka była! Ja zapomniałem o tej R M F C. Kompletnie. No cóż, trudno, zdarza się, tak? No dobra, moi drodzy, ale także to tyle, więc się trzymajcie. No i cześć, do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku. Także cóż, to tyle. Pa, pa!